Cześć, jestem Ania. Przeniosłam się tu do Plusa, bo ten salon potrzebuje kobiecej ręki. Twardej kobiecej ręki.
Najpiękniejsze momenty to te spędzone w gronie najbliższych. Gdy czas płynie wolniej, możemy w pełni wykorzystać rodzinne chwile przy wspólnym stole. Wybieraj z ponad 200 produktów Deluxe, wyróżniających się jakością i wyjątkowym smakiem. Sery Deluxe już od 9,99. Tak, już od 9,99. A świeże makaroniki 12 sztuk tylko 15,99. Lidl.
Hi there, Petra here. I love winter in Slovakia. Come and see for yourself. If only you were here, but you can be. Just come to Slovakia. Slovakia, so close to the experience, so close to you.
Netia przedstawia Wiosna 2023. Rozrywka rozkwita na Disney+. Najnowsze filmy, seriale oraz produkcje oryginalne, a wśród nich Andor ze świata Gwiezdnych Wojen, Encanto i Skarb Narodów Disneya, Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu ze studia Marvel i wiele innych. Tej wiosny wybierz w Netii pakiet światłowód z Disney Plus oraz telewizję 4K. Oglądaj na start przez 3 miesiące bez opłat, a potem za 70 zł miesięcznie. Netia.
Robi się nerwowo? Nie daj się. Codziennie bierz lek Magne B6 Forte.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Z Kinder Choco Fresh ciesz się chwilą tylko dla ciebie. Rozsmakuj się w chwili przyjemności z Kinder Choco Fresh. Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Każdy z nas oszczędza! Tyle oszczędności dzięki Kaufland Card? Kupuj tanio. Każdy z nas oszczędza! Odbieraj ekstra kupony i specjalne oferty na zakupy i oszczędzaj. Każdy z nas oszczędza!
Zbieraj punkty na zakupach i wymieniaj je na super korzyści. Dołącz do Kaufland Card i oszczędzaj więcej. Ściągnij aplikację lub odbierz kartę w swoim sklepie. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wybierz tę z truskawką.
Postaw na wiśniową klasykę.
Łyżeczkę za łyżeczką. Chyba gryz za gryzem.
Fantazja w nowej formie mlecznego batonika? To ty wiesz najlepiej, co sprawia ci przyjemność. Twoja fantazja, twój wybór.
Witaj w naszej pięciogwiazdkowej restauracji.
Poznaj dziecinnie prosty przepis. Wystarczy, że połączysz zmieniającą moc płytę VariCook, autosynchronizujący się okap, a na koniec posiadający 350 przepisów piekarnik. Smacznego! Dania jak z pięciogwiazdkowej restauracji w Twoim domu. Haier, numer 1 na świecie.
George? Jean?
Nespresso. What else?
Diagnoza rak. Dla mnie, dla mojej rodziny niesamowity szok.
Dzięki Fundacji Bądź Ola poznała sposoby radzenia sobie ze stresem.
Czasem mówię, że straciłam wzrok i stałam się osobą niedowidzącą, ale jednocześnie zaczęłam widzieć o wiele więcej.
Magda znalazła w fundacji wspierające metody leczenia. Przekazując nam swoje 1,5% podatku, o medycynie integralnej dowie się każdy, kto szuka swojej drogi do zdrowia. Fundacja Małgosi Braunek Bądź.
1,5% podatku dla Fundacji TVN.
Kochani, pomóżmy dzieciom i dorosłym, którzy czują się wykluczeni.
Czują się słabi, nie dają sobie rady z otaczającym ich światem.
Ich świat nie musi być smutny. Pomóż nam go zmienić.
Podaruj 1,5% swojego podatku Fundacji TVN.
Wesprzyj psychiatrię dzieci i osób dorosłych.
1,5% podatku. Zdrowie. W głowie.
Powiedzmy razem stop depresji.
1,5% podatku. Zdrowie w głowie.
Z wizytą wpadnie Magda Gessler.
Kocham, jak pani zrzuca talerzami.
Nie! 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 To jest pyszne.
MasterChef Junior. Nowy sezon dziś o 20 w TVN.
Ja sobie pomyślę, że Szapołowska miała zagrać tę rolę.
Spodobała mu się zdjęcia za 3 tygodnie.
Mój agent. Nowy odcinek dziś o 21:35 w TVN.
Aj, Daratko, Daratko!
Co wyście mi narobili? Pa, pa, Madziu! Wasze marzenia też czekają na nasze pieniądze.
Kto to wie? Nowy codzienny program jutro o 16:20 w TVN.
Mam go!
Przemek chciał się zabić?
Będziemy mieli dziecko.
O Boże.
On jest dla mnie bardzo ważny!
Nas już nie ma, Przemek. Rozumiesz, nie ma nas.
Sekrety życia. Nowy codzienny serial jutro o 16:55 w TVN.
Proszę o zaznaczenie odpowiedzi.
Czy to on, czy to ona, czy to właśnie będzie kolejny czek na 1 000 000 złotych?
Milionerzy. Nowy sezon od poniedziałku do czwartku o 20:55 w TVN. Kto ma kasę, ten ma władzę.
W walizce jest budżet waszej rodziny.
Ja wymyślam zasady.
To zakaz palenia.
Jestem taka rich.
Nastolatki rządzą kasą. Nowy program od wtorku o 21:35 w TVN. Co sobie zgotują zakochani w Poznaniu?
To będzie mój smak dzieciństwa.
Czy u was wszystko dobrze?
Nie, skończy się to rozwodem.
Ugotowani w parach. Nowy program w środę o 21:35 w TVN.
Teraz grozi śmierć.
Dziękuję. Coś cię boli?
Długów nam przybywa.
Będzie jak w niebie. Będziecie latać.
Kuchenne rewolucje. Nowy sezon w czwartek o 21:35 w TVN.
Jesteś w niebezpieczeństwie.
Sirius Black nawiał z więzienia, żeby cię dorwać.
Chętnie to zobaczę.
Harry Potter i więzień Azkabanu. W piątek o 20:00 w TVN.
Fakty o 19:00, a w nich...
Stańmy w obronie Jana Pawła II.
Prawo i Sprawiedliwość próbuje zapisać Jana Pawła II do swojej partii.
PiS będzie próbował ukryć za tymi portretami afery.
Grupa osób znęca się nad osobą małoletnią. 6 osób w tej sprawie zostało zatrzymanych. Osoby zatrzymane są w wieku od 14 do 16 lat. Widoczny jest mniejszy nadzór ze strony rodziców.
Kobiety zdecydowanie bezpieczniej jeżdżą.
72% wszystkich wypadków spowodowanych w zeszłym roku to mężczyźni.
Kobiety prowadzą lepiej od mężczyzn.
Na fakty zaprasza Diana Rudnik.
Sponsorem programu jest właściciel marki Florina.
Dawid, a co byś chciał dostać na urodziny?